Cześć kochani, ja już jestem na miejscu w Starogardzie Gdańskim, w sadzie Ogierów. Tam jak widać, tam koniki sobie jeżdżą. Bardzo fajne miejsce, bardzo ładna stajnia. Zaraz przyjadą e, konie, będziemy je rozładowywać. No i będziemy się powoli ogarniać, a potem lecę na trening, także jeszcze trochę się będzie dzisiaj działo. Koniczki już przyjechały i to jest moja Laguna. Dzień dobry, Laguna. W takim pięknym, starym boksie zabytkowym. I patrzcie, tu jest moje nazwisko. <laughs> Jesteś moja teraz, Laguna. Przygarnęłam cię. No to proszę Państwa, ja już siedzę na koniczku. Mam pierwszy trening tutaj już na miejscu i pierwsze w ogóle zaprzyjaźnienie się z Laguną. I jest naprawdę fajnie, ładnie się nosi. Jedyne co, to muszę przy niej uważać, jak ją ogólnie ogarniam, bo jest trochę kopiąca i gryząca. Chciałam powiedzieć, że właśnie wyczyściłam cały boks teamowi A M M i temu gówniarzowi. No i nasz cudowny dzień już powoli się kończy. Ja właśnie wychodzę ze stajni, także do jutra. Kolejny piękny dzień i dzisiaj już dzień zawodów. O dziewiątej zaczynamy. Ym, No, a ja zaraz idę właśnie zobaczyć, co tam u mojego konia, u Laguny. No i co? I widzimy się później już na startach. Ja jestem w ostatniej grupie, także będę startować dopiero gdzieś po południu. Ale no, będziemy sobie oglądać starty innych ludzi. Tak koniki sobie tu z rana już na pastwisku pojedzone są. Nie zdążyłam przyjść na ich karmienie. <laughs> Chociaż wstałam dosyć wcześnie. Co tam Lagunka? Lagunka się chce przytulać. No chyba Lagunkę będę musiała troszkę umyć, bo nie wygląda najlepiej. No ale dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda ją troszkę przemyć. A tam Sylwinka. Sylwina to jest koń, na którym startowałam rok temu. I była super. Bardzo fajny konik. Także takie dwie dziewczyny fajne. Dobra dziewczyny, idę. Widzimy się później. No kochani, jesteśmy w połowie przejazdów i teraz stoję sobie z moją Laguną. Trochę ją pasię, a zaraz mój trener będzie jechał przejazdy, więc muszę z nią tu stać, żeby koń się nie denerwował.
Tak to tutaj wygląda. Wszyscy się tutaj szykują. Tam się nabiera strzałki. O, a tam już wszyscy jeżdżą i czekają. Zaraz będzie jechał mój trener. Uwaga. Zaraz będzie jego przejazd. Patotrener. To jest patotrener. <laughs> Najfajniejszy patotrener. Koniu, wchodzisz mi w kadr. O, teraz wjeżdża już nie patotrener, tylko mój trener. <laughs> O Jezu. Sorry za jakość. Będzie jechał. Laguna, nie wejdź mi w kadr. Bardzo cię proszę. Nie. Koniu. Dobra, jedzie. Nice. No pięknie, pięknie, pięknie. Nie, ładnie teraz konik idzie. Dobra, <laughs> kochani, już zeszłam z konia. Troszkę się nam rozpadało. Przed chwilą teraz sobie zwiedzałam, tak powiem, tor polski yy, i będzie ciężko. Ale yy, dzisiaj, yy, dzisiejszy dzień najpierw to przejęliśmy rajd dwa trzy pięć. Jestem w miarę zadowolona, chociaż gdybym miała jeszcze jeden punkt w tarczy, dosłownie jeden, to wskoczyłabym na drugie miejsce. No, skończyłam na trzecim, ale to i tak jest super, także nie ma co narzekać, fajnie. Teraz idę sobie już do pokoju. No, niestety pada, ale zobaczcie, jak tu jest klimatycznie. Piękna taka ujeżdżania z ładną zieloną trawą i ta stajnia taka w cegle. Bardzo mi się to podoba, ten klimat. No, a ja się idę właśnie do pokoju przebrać, ogarnąć i dzisiaj wieczorem idziemy na imprezkę.
E, dobra, czujemy się lekko nieswojo, bo jesteśmy w jakiejś wypierdzielonej sali na jakimś bankiecie. Trochę, trochę cringe.
Strasznie się pieni. Pieni się, w toalecie nigdy po ściance nie Nie, ja walę prosto, prosto, żeby wiesz.
Powiedz coś.
Komorsa, komorsa. Ratunku.
S O S. Wracamy. O, sorry, chyba nie usłyszeliście.
Przyjadą nas, przyjadą nas.
Wracamy.
Przyja- hobby horse.
Hop, hop, hop. Życzę dobrej nocy, widzimy się jutro.
Witam w dniu drugim zawodów. Ja sobie właśnie jem śniadanko. Pożywny serek. No i co? Na razie w sumie nie mam żadnych planów. Jak zaczną się o dziewiątej zawody, to idę na tory. W sumie będę oglądać. Dzisiaj mm, będzie tor polski, także... Znaczy ja się cieszę, tylko że jest dosyć taki trudny ten tor, muszę powiedzieć. W sensie jest dużo jakichś tam zgórek, strasznie dużo pętli i generalnie mało miejsca, więc no będzie trzeba y, na pewno jeździecko tutaj wytrzymać. Utrzymać się na koniu, jednym słowem. Także do zobaczenia na torze. Ja właśnie sobie znowu wypasam konia, a tam się zawodnicy rozgrzewają. Laguna, stój. Tak, ty musisz być w centrum uwagi. Oczywiście. No. I już trwają zawody. Później wam tam pokażę jakiś przejazd na pewno za chwilkę tam pójdę obejrzeć. Jeszcze jakieś przejazdy. No, a tutaj ludzie sobie... Tam na torze jest jedna przeszkoda do skoczenia. Ja nie wiem, czy ją tu akurat widać. A tam jest. O, tam. I no, i tu się ludzie też rozgrzewają na jakichś przeszkodach. Rozstrzeliwują się. No i tak to generalnie wygląda sobie tutaj.
I Ewa już ruszyła. Mamy trafienie w sam środek. Dobrze się zaczyna. I ona nie będzie tutaj przechodzić do plusa, bo ona się nie boi tego zjazdu. Znowu trafienie. I następne trafienie. Bardzo dobrze tutaj kontroluje konia. Cały czas. I patrzy na skok, czy ona się szykuje na skok? Chyba tak, chyba będzie skakać. Mamy to, pięknie. Bardzo dobre trafienie i dodatkowe punkty za to, że strzał był oddany w skoku. Bezpiecznie przez krzyżówkę, bardzo rozsądnie jedzie, bardzo dobrze Ewa.
Następna strzała już gotowa na offside. Mamy offside. No na razie bezbłędna Ewa Balicka w torze. I teraz mocno, mocno trzymamy kciuki, żeby jak najwięcej tam strzałów longshota trafiło. Mamy, mamy, jest tutaj, mam od widowni potwierdzenie, że mamy longshota. No niesamowite, ale ona jedzie. Następny offside. Myślę, że to może być jeden z lepszych przejazdów tych zawodów. To znaczy, ja jeszcze nic nie mówię, bo jeszcze do końca mamy kilka tarczy. Ale Ewa to jest profesjonalistka. To jest po prostu... Yy, nie ma tu żadnej paniki, to jest opanowane. Wszystko. I kolejne wspaniałe trafienie w skoku. I teraz szybko Ewa, zawrotka za tymi słupkami i ostatnia tarcza. Ostatnia tarcza. Dajesz, Ewa. No chyba niestety w niepunktowaną strefę, ale to jest naprawdę jedno z niewielu pudeł tutaj. Bardzo, bardzo, bardzo ładny przejazd. W czasie dwie minuty pięć sekund.
No i już po startach, kochani, także jestem mega zadowolona, bardzo mi fajnie szło. Właśnie teraz nakarmiłam koniczki. No i nie wiem jeszcze, jaki mam wynik, ale jestem z siebie bardzo zadowolona. No i to chyba najważniejsze.
Zapraszam do kuchni, gdzie spaliłam tosta.
Witam w mojej kuchni.
Tada. Tak, tam jest spalony tost. Mega. No i jestem znowu z koniem. Dzisiaj już na torze Power dziewięćdziesiąt będziemy strzelać. I zaraz będzie jechał mój trener, także zaraz wam pokażę, jak to się robi.
Tren, wcześniej trenował w Gierałcicach i stamtąd mogą go Państwo znać.
Ale tempo.
Stajni Grom na Lagunie. Wow. O. Co ona tutaj robi? Proszę Państwa, dociągaj Ewa, krzyczy Wojtek. I to był bardzo, bardzo dobry, emocjonujący przejazd.
Dzień dobry, ja już zmęczona po starcie, <laughs> tam idzie moja mama z tyłu. No i było w miarę. I generalnie to skończyłam na trzecim miejscu w generalce, także jestem brązową medalistką Mistrzostw Polski. Mogę już się ogłosić. Także cieszę się, super, mega. Super koń, grzecznie się spisał. Także do zobaczenia na dekoracji. No i mamy, kochani, piękną szarfę i ciasteczko dla konia. Idę właśnie dać Lagunce. No.
Trzymaj. Rozwaliło się. A. <laughs> Tyle zostało po mistrzostwach. Sylwinka, też zasłużyłaś. O, no to cukier. Też? To jedziecie do domu. No i kochani, niestety wyjeżdżamy już. Także długa droga przed nami, ale jestem zmęczona, ale bardzo zadowolona. Tam mam z tyłu nagrody. I mam nadzieję, że podwołam się na Mistrzostwach Polski.